W wąskim pasażu nieopodal rzymskiego dworca Termini grupka turystów zastyga przy nietypowym widoku. Niewysoki duchowny w purpurowej piusce klęczy i podaje parującą herbatę kobiecie przykrytej podartym kocem. Dopiero po chwili ktoś szepcze: to kardynał Konrad Krajewski, jałmużnik papieski. Światło kafejek migocze na jego pektorale, lecz on patrzy wyłącznie na twarz rozmówczyni, jakby poza tą sceną nie istniał inny świat. Ta krótka migawka odsłania logikę życia człowieka przekonanego, że miłosierdzie zaczyna się tam, gdzie kończy się marmur Watykanu. Konrad Krajewski przychodzi na świat dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Łodzi, mieście fabryk, kominów i czerwonej cegły, gdzie robotnicza codzienność splata się z wielokulturową historią. Mama Janina uczy polskiego, ojciec Władysław fizyki, więc dom pachnie kredą i przepełniają go książki oraz szkolne zeszyty znajomych, którym rodzice pomagają w nauce. Piętnastoletni Konrad wolontariuszuje w łódzkim domu dziecka. Tam po raz pierwszy odkrywa, że Ewangelia nabiera barw w brudnej scenerii codzienności. Po maturze wstępuje do miejscowego seminarium, dalej studiuje na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, a w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przyjmuje święcenia. Już wtedy powtarza, że woli brudzić sutannę pyłem szosy, niż przechowywać ją nieskazitelną w zakrystii. Zdanie, które później Franciszek podchwyci w swoim obrazie pasterza pachnącego owcami. Pierwsze placówki w Ruścu i na łódzkich Bałutach uczą go, że sakrament ołtarza domaga się drugiego stołu, zupy, opału i koców dla potrzebujących rodzin. Znajomi parafianie wspominają, że młody ksiądz Krajewski sam dźwiga worki z węglem, wynajmuje stary magiel, by prać koce bezdomnym, a niedzielne homilie przeplata historiami o sąsiadach, którzy boją się jutra. Równocześnie rodzi się fascynacja liturgią. W duszpasterstwie akademickim uczy chór gregoriański, nocami rozpisuje nuty responsoriów. Rzym przyjmuje go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Licencjat w Papieskim Instytucie Liturgicznym Anselmianum, potem doktorat na Angelicum o Pontyfikale Piusa piątego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zostaje ceremoniarzem papieskim. Przez czternaście lat współtworzy największe obrzędy Kościoła. Czuwa przy ostatnich wielkich tygodniach Jana Pawła drugiego, towarzyszy mu w chorobie, a w kwietniu dwa tysiące piątego roku ustawia każdy szczegół procesji podczas ogłoszenia Benedykta szesnastego.
Habemus papam wypowiada protodiakon Jorge Medina Estevez. Lecz wszystko gra dzięki perfekcyjnej reżyserii Polaka. On sam unika kamer. Mówi, że dobrze oświetlony ma być wyłącznie Chrystus. Marzec dwa tysiące trzynastego. Konklawę wybiera Jorge Bergoglio. Świat słyszy o Kościele ubogich i dla ubogich. W sierpniu tego samego roku Franciszek mianuje Krajewskiego arcybiskupem i jałmużnikiem apostolskim. Wręczając bullę, dodaje zdanie, które zmienia jego drogę. Biurko to nie twoje miejsce. Wyjdź na ulicę. Arcybiskup wraca do sutereny przy Via dei Pellegrini, sprzedaje mahoniowe biurko i kupuje plecak turystyczny. Odtąd nosi w nim termosy, bandaże, słoiki z kremem dla dzieci migrantów i koperty z gotówką, bo, jak powtarza, Ewangelia jest gotówką na dziś, a nie wekslem na kiedyś. Dewizą herbową staje się słowo misericordia. Co rano listonosz przynosi do Pałacu Apostolskiego worek korespondencji. Rachunki za chemioterapię, błagania o czynsz, kartki pisane łamaną włoszczyzną z prośbą o ciepłą kurtkę. Krajewski wybiera kilka i rusza w miasto. Wieczorami ustawia stoły pod kolumnadą Berniniego i rozdaje ciepłe dania. Liturgia, mówi, wymaga dogrywki w postaci zupy i uśmiechu. Szeroko mówi się o nim w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. W skłacie przy Via di Sant'Alessio, zamieszkanym przez czterysta pięćdziesiąt osób, wyłączono prąd za dług trzystu tysięcy euro. Kardynał zrywa plombę i zapala światło. Od dziś rachunek jest na mnie, oświadcza prokuratorowi. Matteo Salvini grzmi o bezkarności, a prasa ochrzci go biskupem elektrykiem. On po prostu płaci z funduszu jałmużniczego. Pandemia dwa tysiące dwudziestego zamyka świątynię. Istniejące od dwa tysiące piętnastego roku prysznice pod kolumnadą rozbudowuje o mobilny gabinet medyczny, kuchnię polową i magazyn maseczek. Swój kościół tytularny, rzymskie Sant'Egidio in Trastevere, nie mylić z kościołem na Eskwilinie, udostępnia na całonocną adorację, która staje się także noclegownią. Gdy w Torre Annunziata grupa transpłciowych migrantów traci pracę i dach nad głową, wysyła im paczki żywności i środki higieniczne, mówiąc: Kościół nie pyta o rubryki, Kościół pyta o głód. Ma dar pojawiać się tam, gdzie ogień pali najmocniej. Po katastrofie łodzi u brzegów Lampedusy modli się z nurkami wyławiającymi ciała.
Przed Bożym Narodzeniem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wjeżdża do ostrzeliwanego Charkowa z generatorami i powerbankami dla szpitali dziecięcych. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapowiada kolejny konwój karetek, respiratorów i leków dla obwodów wschodnich, przypominając, że Europa zamarza duchowo, gdy nie dzieli się ciepłem. Konstytucja Praedicat Evangelium z czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podnosi Urząd Dobroczynności do rangi dykasterii do spraw posługi miłosierdzia. Franciszek mianuje Krajewskiego jej pierwszym prefektem. Kardynał jednak pozostaje w domu dla emerytowanych księży i nadal jeździ po Rzymie rowerem. Zna każdy skrót, sam łata dętki. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, według włoskich i ukraińskich mediów diecezjalnych, w obwodzie lwowskim na zachodzie Ukrainy, niedaleko Lwowa, otwiera Casa del Riparo. Ekologiczne schronisko prowadzone przez siostry Albertynki dla bezdomnych matek z dziećmi i uchodźczyń wojennych, wyposażone w panele słoneczne, pompę ciepła i zbiorniki na deszczówkę. Papieski tweet o inauguracji zbiera milion odsłon, lecz kardynał powtarza: lajki nie budują Królestwa Bożego, budują je łzy, które uda się osuszyć. Jego styl nie wszystkim się podoba. Konserwatywni publicyści mówią o pokazowym miłosierdziu, a niektórzy kurialiści narzekają na zbyt swobodne wydawanie funduszy. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku odpowiada: pieniędzy nie zabierzemy do nieba, ale łzy tak. Szukasz pewnej inwestycji? Postaw studnię w Sudanie. W tym samym miesiącu w Radiu Watykańskim ostrzega: oligarchia myląca Ewangelię z egzaminem z prawa kanonicznego zamienia Kościół w urząd pośrednictwa pracy. Równie stanowczo broni godności osób L G B T, podkreślając, że Jezus umarł za każdego. Temat celibatu nazywa darem wolności, ale dodaje, że jeśli Kościół kiedyś postanowi inaczej, będzie posłuszny, bo posłuszeństwo, jak twierdzi, stanowi wolność księdza. W dwa tysiące dwudziestym roku media ogłaszają, że kapituła Orderu Uśmiechu nominowała go do tego wyróżnienia. Ceremonia, przesunięta przez pandemię, ma się odbyć po ustabilizowaniu sytuacji sanitarnej. Pytany o warunki bytowe, kardynał żartuje. Mieszkam w ośmiometrowym pokoju, więcej nie potrzebuję. Wolę przestrzeń w sercu. Dziś Krajewski wstaje o świcie, zakłada sutannę, zarzuca plecak, upewnia się, że ma chustę wyszytą słowem misericordia i wychodzi, zanim flesze turystów rozświetlą plac Świętego Piotra.
Jego droga wiedzie od płonących zniczy pod kolumnadą Berniniego, przez błotniste podwórka Charkowa, aż po gwarne kuchnie rzymskich zaułków. Purpurowy biret w wąskim pasażu Termini wciąż przyciąga spojrzenia, lecz kardynał nie zwraca na nie uwagi. Liczy się tylko to, by kolejny człowiek, migrant, bezdomny, samotna matka lub zagubiony nastolatek, zobaczył, że Bóg o nim nie zapomniał. Miłosierdzie, które niesie w plecaku, ma wiele kształtów, lecz zawsze tę samą geometrię. Jest mostem między tym, co wzniosłe, a tym, co połamane. I dlatego powtarza: brud sutanny nie jest hańbą, jest patyną Ewangelii. Czy zostanie drugim papieżem Polakiem w historii? Czas pokaże. Dziękuję za obejrzenie materiału. Zapraszam do subskrypcji, komentowania i lajkowania oraz do obejrzenia materiałów o innych kardynałach. Linki znajdziesz w opisie filmu. Do usłyszenia.